No to część kolejna matury podstawowej czerwcowej. Zadanie 19. Dany jest trójkąt prostokątny o bokach długości 10, 24 i 26. Pierwszym trzeba policzyć długość promienia okręgu wpisanego w ten trójkąt. Przypominam, że wzór na pole trójkąta to jest równy P razy R, gdzie P jest połową obwodu, R to jest promień okręgu wpisanego. Zatem liczymy na początek obwód tego trójkąta, czyli dodajemy do siebie 10, 24 i 26. Mamy zatem liczbę 60, czyli obwód równa się 60. Zatem połowa obwodu jest 30. Pole tego trójkąta będzie się równało. Ponieważ jest to trójkąt prostokątny, to pole liczymy z tradycyjnego wzoru 1 druga a razy h, czyli mamy 1 druga razy 10 razy 24. Skracam 24 na 2 jest 12, zatem pole wynosi 120. Wstawiając do wzoru, który mam wyżej, będę miała pole, to się równa 30 razy r i dzielę obydwie strony na 30. Zatem mój promień wynosi 4 i jest poprawną odpowiedź B. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź. Długość promienia okręgu opisanego na tym trójkącie. Skoro pole mam policzone, to wzór na pole trójkąta również można policzyć za pomocą takiego wzoru. Oczywiście duże R to jest promień okręgu opisanego, ale ja nie muszę z tego wzoru korzystać. Skoro jest to trójkąt prostokątny, to środek okręgu opisanego leży w połowie przeciwprostokątnej, zatem promień tego okręgu jest połową przeciwprostokątnej i dokładnie wynosi 13. Kolejne zadanie. W dziesięciokącie foremnym opisano okrąg o środku w punkcie S. Dokończ zdanie i wybierz właściwą odpowiedź. Miara kąta AGD wpisanego jest równa.
Jeśli ja narysuję teraz dwa promienie od A do S i od S do D, to kąt, który mi tu powstał, jest kątem środkowym. I ten kąt środkowy opiera się na raz, dwa, trzech fragmentach z 10, które są możliwe, bo był to dziesięciokąt Forela. Zatem, jeśli ja 360 stopni podzielę na 10, to będę miała 36 stopni, a ten łuk składa się z trzech takich fragmentów, czyli 3 razy 36 to będzie się równało 108 stopni i to jest mój kąt alfa. A kąt wpisany jest dwa razy mniejszy od kąta środkowego opartego na tym łuku, czyli 108 podzielone na 2 daje mi równo 54 stopnie. Zatem miara kąta wpisanego wynosi tyle, co odpowiedź C. Zadanie 21. Kwadrat K2 jest podobny do kwadratu K1 w skali 5. Suma pól tych kwadratów jest równa 78. Dokończ zdanie i wybierz właściwą odpowiedź. Długość boku kwadratu K1 jest równa. Czyli ten bok oznaczę sobie x, a ten bok będzie 5 razy większy, czyli 5x, bo skala wynosi 5. Suma pól tych kwadratów, czyli x kwadrat dodać 5x do kwadratu równa się 78. Zatem x kwadrat dodać 25x kwadrat będzie się równało 78, czyli 26x kwadrat równa się 78. 78 podzielić na 26 daje wynik 3, czyli mój bok małego kwadratu, czyli K1, to jest pierwiastek z 3, odpowiedź poprawna A. W kartezjańskim układzie współrzędnych dana jest prosta o równaniu y równa się 5x plus 7. Prosta L jest równoległa do prostej K i przecina oś y w punkcie 0, minus 4. A punkt o współrzędnych P należy do prostej L. Zatem, jeśli to spróbujemy sobie narysować, chociaż rysunek wcale nie jest do tego potrzebny, To będziemy mieć prostą K narysuję. Dla zera jest siódemka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zaś dla minus dwójki to będzie trójka. I to jest moja prosta K. O równaniu y równa się 5x plus 7. Prosta L jest równoległa do tej prostej i przecina oś y w punkcie minus 4. Czyli mam raz, 2, 3, 4 i jest równoległa. Czyli raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4. Wygląda tak. Oczywiście ta prosta pomarańczowa, skoro jest równoległa, to musi mieć przed x ten sam współczynnik kierunkowy. Oczywiście nie znam współczynnika wolnego b. No ale skoro przecina oś y w punkcie 0, minus 4, to moje b musi się równać minus 4. Zatem prosta, która L ma postać y równa się 5x odjąć 4. Punkt o współrzędnych P2 należy do tej prostej, czyli mogę go sobie wstawić w miejsce x i w miejsce y, czyli będę miała 2 równa się 5p odjąć 4. Zatem czwórkę przesuwam na drugą stronę, mam 6 równa się 5p, czyli p równa się 6 piątych, czyli 1 i 1 piąta. I mam zadanie 22 za 2 punkty. Zadanie 23. W kartezjańskim układzie współrzędnych okrąg o środku w punkcie O i o równaniu, które jest podane niżej, natomiast okrąg K jest obrazem okręgu w symetrii osiowej względem osi Y. No cóż, przepraszam za hałas, delikatny. Oczywiście ten okrąg, przypominam, że równanie okręgu ma postać następującą, gdzie oczywiście środek jest w punkcie AB, a promień jest R i R jest większe od zera. Zatem środek mojego okręgu, który nazywa się O, ma współrzędne minus 1, 2, promień jest równy 3. Więc jeśli ja mam taki okrąg który ma minus 1, 2, środek i promień 3, czyli będzie narysowany w taki sposób. Jeśli ja ten okrąg przekształcę w symetrii osiowej względem osi Y, to moje S przejdzie na S1, ale promień pozostanie ten sam. Czyli tak naprawdę w równaniu okręgu zmieni się tylko środek na przeciwny, ale oczywiście nie zmieniają się obie współrzędne, tylko zmieni się pierwsza współrzędna na dodatnią, a druga pozostaje bez zmian, więc równanie okręgu będzie miało taką postać. Równa się 9. Zatem poprawna odpowiedź to jest odpowiedź D. 24. Pole powierzchni całkowitej prostopadłościanu jest równe I tak wygląda prostopadłościan. Zwykły karton. Oczywiście wymiary to jest x, y i z. Pole powierzchni całkowitej jest równe 94,5. Długość trzech krawędzi wychodzących z tego samego wierzchołka prostopadłościanu, długości trzech krawędzi tworzą ciąg geometryczny o ilorazie równym 4. Zatem, jeśli to jest x, powiedzmy, że to zostaje bez zmian, to y jest równy x razy 4, natomiast z jest równy x razy kolejne 4, czyli razy 16. Zatem policzmy teraz pole tego prostopadłościanu, bo mamy policzyć w ogóle objętość. Pole to jest tak. 2 razy podstawa dolna, czyli 2 razy x razy 16x, dodać 2 razy ściana z przodu, czyli x razy 4x i 2 razy ściana boczna, czyli będzie 16x razy 4x. I to się będzie równało 32x kwadrat. Tu się coś źle napisało.
Dodać 8x kwadrat, dodać i mam 16 razy 4 razy 2, czyli 128x kwadrat. Zatem mam wynik 168x kwadrat. Jeśli to pole powierzchni całkowitej jest zatem równe 94,5, to podzielę obydwie strony na 168, to będę miała 0,5625 i postaramy się z tego policzyć pierwiastek, o ile się oczywiście uda, bo moje x będzie równe 0,75, czyli 3 czwarte. Zatem wstawiając będę miała tutaj 3 czwarte, tu będę miała 4 razy 3 czwarte, czyli po skróceniu 3, a tu jest 16 razy 3 czwarte, czyli 12. Jeżeli chcę policzyć teraz objętość, to muszę pomnożyć przez siebie wszystkie trzy wymiary, czyli 3 razy 3 czwarte razy 12. To mi się pięknie skróci i będzie się równało 3, zatem mój wynik to 27. Nie mam jednostek, więc nie muszę ich zapisywać. 25. Pole powierzchni całkowitej ostrosłupa prawidłowego czworokątnego jest równe 20. Mam ostrosłup prawidłowy czworokątny, czyli w podstawie ma kwadrat. Oczywiście rysunek jest pomocniczy, więc nie trzeba rysować żadnych przerywanych linii. Pole powierzchni całkowitej jest równe 20. Pole powierzchni bocznej jest 4 razy większe od pola podstawy. Więc jeżeli w podstawie jest kwadrat, to mam 4x kwadrat. Zatem co my mamy? Pole powierzchni bocznej to jest nic innego jak 4 razy 1 druga razy, ponieważ każda ściana boczna jest trójkątem o wysokości h, razy h razy podstawa x. I to jest moje pole powierzchni bocznej, czyli 2hx. I to ma się równać 4x kwadrat. Dzielę obydwie strony na 2x i będę miała, że h równa się 2x.
Co za tym idzie, pole powierzchni całkowitej to będzie x kwadrat dodać pole powierzchni bocznej, czyli 4x kwadrat. Co za tym idzie, będzie 5x kwadrat i to ma się równać 20, czyli x kwadrat jest równy 4, czyli mój x jest równy 2. W zasadzie wysokości nie potrzebuję, bo tylko potrzebuję długość krawędzi podstawy i jest to odpowiedź A. Tworząca stożka w zadaniu 26 ma długość 6. Mój stożek wygląda tak. Kąt rozwarcia ma 60 stopni. Zatem poszukiwana jest wysokość tego stożka. Jeżeli ja ją dorysowuję, to ten kąt dzieli mi się na połowy i jest 30 stopni. Zatem tworzy mi się trójkąt, którego kąt jest 30 stopni, przeciwprostokątna jest 6. To z warunków, jakie były w klasie ósmej szkoły podstawowej, bo nawet nie trzeba korzystać z trygonometrii, przyprostokątna leżąca naprzeciw kąta 30 stopni jest o połowę krótsza od szóstki, czyli wynosi 3. Zatem pierwiastek z 27 jest drugą przyprostokątną, czyli tak naprawdę będzie to 3 pierwiastki z 3. Odpowiedź C. I zadanie 27. Dane są dwa zbiory. Losujemy jedną liczbę ze zbioru X, a następnie losujemy jedną liczbę ze zbioru Y.